Witam, z tej strony Wawrzyn i zapraszam Was do pierwszego spojrzenia na grę Family Guy Online, który jest aktualnie w fazie open bety i jest dostępny przez przeglądarkę, czyli nie trzeba ściągać żadnego, żadnego jakiegoś wielkiego pliku instalacyjnego, tylko wystarczy wejść na stronę, zarejestrować się, poczekać, aż dostaniemy na maila klucz do Quahog i wtedy będziemy mogli wejść do gry i cieszyć się całą zawartością tej gry, która jest moim zdaniem bardzo przyjemna i jest to bardzo zabawna gra. Jeżeli, jeżeli mamy jakichś tam fanów Family Guy'a, to oni definitywnie powinni sprawdzić tą grę, ponieważ, ponieważ zawiera strasznie dużo takiego humoru, który znamy dobrze z, z gry Fami- z serialu Family Guy i zadania, które są dostępne, zresztą to za chwilę wam pokażę, ale też są inspirowane właśnie grą. Jak widzicie, mamy do wyboru pięć klas postaci, które, które dzielą się, różnią się skillami od siebie. Mm, Mamy klasę Stewie'ego, który tam ma mało życia, ale ma dużo broni, może walczyć na odległość i tak dalej. Mamy klasę Chris i Meg, czyli nastolatków. Mamy klasę Petera oraz mamy klasę Lois, która jest taką klasą bardziej leczącą, z tego co ja wiem. Przynajmniej z tego, co tak tutaj można wyczytać. Tutaj na dole są wszystkie jakieś tam skille, powiedzmy. Ekran tworzenia postaci jest w miarę przyjemny do, do ogarnięcia. Możemy wybrać swoją, widzicie, możemy być albo mężczyzną, albo kobietą w każdej klasie postaci, także no nieważne, że to jest klasa Lois i to by bardziej pasowała tylko i wyłącznie kobieta. No ale no, powiedzmy, że to jest tam do przejścia. Jak widzicie, no można, graficznie gra wygląda moim zdaniem bardzo przyjemnie. Mamy do wyboru parę tam opcji wyglądu twarzy, jakieś tam oczy, nosy, usta, włosy, czapki jakieś dodatkowe, no ubranie, jakieś takie pierdoły. Możemy tutaj sobie zrobić randomize. Jak widzicie, pojawia się wtedy Quagmire, który gdzieś tam sobie... Uj, fuj. Akurat <laughs> mi się stworzyła bardzo brzydka postać. No w każdym razie no tak wygląda samo tworzenie postaci. Nie jest jakoś mega bardzo rozbudowane, ale jest takie moim zdaniem w sam raz. E, dobra, to w takim razie już przejdziemy teraz do samej gry. E, character list. E, play the game i widzimy się za sekundę, bo nie będę was skazywał na to, żebyście patrzyli na ekran, no, bo w sumie e, tutaj mamy, do, jak widzicie, no, pokazuje się jakieś rzeczy, które możemy znaleźć w sklepie, w cash shopie, który niestety jest, tak mi się wydaje przynajmniej, że jest dość drogi. E, widzieliście tam wcześniej, że zablokowana jest klasa Briana, e, a powód jest taki, że można ją odblokować e, wtedy, kiedy mm, e, zapłacimy prawdziwe pieniądze i wtedy nam się odblokowuje klasa Briana i szczerze powiedziawszy nigdy nie, jeszcze nigdzie nie widziałem e, kogokolwiek ganiającego właśnie jako Brian pies. E, także no pod tym względem to jest takie wyjście, żeby zachęcić i to jest taki ruch, który ja od samego początku, jak usłyszałem informację, że ma wyjść ta gra, to śledziłem jakieś tam powiedzmy newsy na temat całej tej produkcji i właśnie to, co zrobili z klasą Briana, to jest moim zdaniem troszeczkę świństwo, ponieważ na początku wysłali ankietę do wszystkich zapisanych do closed bety Mm, którą klasą chcieliby grać najbardziej? I, i bardzo z tego, co ja widziałem tam wyniki, to właśnie dużo osób chciało grać właśnie klasą Briana e, i, i zrobili takie świństwo, że okej, wzięli tą klasę Bla- Briana e, i niestety dali ją jako cash shop, e, co jest dla mnie, moim zdaniem, świństwem. E, dobra, zacznijmy od tego, że widzicie, no świat wygląda bardzo przyjemnie, tutaj akurat jesteśmy w mieście Quahog. Mm, jest oczywiście lokacja, mogę wam ją potem pokazać, jest oczywiście lokacja Spooner Street, albo pokażę wam ją od razu. E, jest lokacja Spooner, Spooner Street i jest dużo lokacji, które są znane właśnie z serialu. E, są wszystkie w zasadzie postaci, które znamy z serialu, te takie pierwszoplanowe powiedzmy są postaci drugoplanowe, trzecioplanowe i tak dalej, i tak dalej. Mm, <laughs> Did you know Minecraft? Tutaj są właśnie jakieś takie powiedzmy tipsy do gry, które są też napisane w taki dość, dość zabawny sposób, moim zdaniem. Te ekrany loadingu niestety są dość długie, jak widzicie, co jest troszeczkę denerwujące. Już mi się widzę, że gra mi się załadowała, bo zmienia mi się tutaj wygląd ikonki, ale jeszcze niestety jej nie widać, także musimy jeszcze sekundkę poczekać. I wtedy wam pokażę jakąś tam mapkę. O, jesteśmy już na Spooner Street, którą doskonale powinni znać fani serialu właśnie z, z, z tego, że to jest właśnie dom Petera, dom Griffinów i tutaj zaczyna się cała gra i cała ta, cała ta mapa jest jednym wielkim tak naprawdę miejscem do tutorialu, ponieważ tutaj wykonujemy te podstawowe pierwsze misje, jakie w ogóle dostajemy w grze. Jak widzicie, no, gra cieszy się jakąś tam popularnością, biega trochę tych osób tutaj na, na tych ser-, na serwerach. Dobra, i teraz przejdziemy do samego wyglądu interfejsu. Tutaj wszystko moim zdaniem wygląda bardzo ładnie, schludnie. Nie jest to jakieś takie zapaćkane tymi wszystkimi okienkami, więc na pewno nie przeszkadza to w, zupełnie tak naprawdę w niczym. Jeżeli chodzi teraz o wygląd wszystkich innych rzeczy, no to tak, tutaj mamy zakładkę naszej postaci. Tutaj nam się pojawiają kolejne skille, jak zaczynamy, jak zdobywamy kolejne poziomy. Ja aktualnie jest, aktualnie jestem na poziomie czwartym. Poziomy zdobywamy poprzez wykonywanie zadań. Nie wiem, czy później się nie pojawiają jeszcze jakieś opcje takich randomowych walk, bo to są właśnie skille, które używamy w walkach, które ja raptem do czwartego poziomu miałem tylko i wyłącznie dwie, więc nie jest to ewidentnie gra nastawiona na walkę, a raczej na takie zwiedzanie sobie powiedzmy tego świata. Tutaj mamy nasze inventory, gdzie możemy zmieniać sobie powiedzmy przedmioty, jakieś dodatkowe przedmioty do zjadania, które dają nam dodatkowe buffy na jakiś tam krótki czas. I to są tutaj miejsca, gdzie możemy kupować przedmioty z item shopu. Niestety nie, na razie wam go nie pokażę, ponieważ otwiera się wtedy zupełnie inne okienko i musiałbym kombinować tutaj, jak to nagrać wszystko w tym, w programie. Także no to jest powiedzmy tak, że to wyglądają tutaj skille i tak dalej. Tu jest właśnie mapa i tutaj są wszystkie lokacje, które są dostępne. One się odblokowują po jakimś tam czasie. To są właśnie, jak widzicie, no lokacje tutaj na razie dostępne mam Spooner Street oraz Downtown. Także na razie tego nie jest zbyt dużo. Kolejną rzeczą są stuff to do, czyli to są po prostu najzwyczajniej w świecie questy, które mamy aktualnie do, wzięte, tak, że tak powiem, do wykonania. Na razie tych questów, jak widzicie, mam trzy. One są w miarę, w miarę solidnie opisane, wiemy dokładnie, co mamy zrobić i to nam się pokazuje taka gwiazdka na mapie i nas kieruje dokładnie w miejsce, do którego powinniśmy się dostać.
Kolejne, no a tutaj są jeszcze kolekcje, możemy zbierać przedmioty, które są powiedzmy związane z jakimiś postaciami z, z serialu. One są gdzieś poukrywane w różnych miejscach i musimy je znaleźć, wtedy nam się pojawia taka ikonka szkła powiększającego. Są również achievementy, które zdobywamy za wykonywanie jakichś tam kolejnych zadań, znajdywanie jakichś rzeczy. O, y, o tutaj właśnie na przykład jest mm, słownictwo jest dość niecenzuralne, także to trzeba nastawić. E, bardzo fajne, no tutaj są opcje, one są bardzo, bardzo, bardzo takie okrojone, rzekłbym. E, Kolejną rzeczą, którą chciałbym tutaj nadmienić, jest to, że właśnie questy są dość proste i musimy też zwracać uwagę podczas gry na jakieś takie rzeczy, które wydaje nam się, że coś tutaj może być i nagle nam się zamienia ikonka myszka, nam się zamienia w, taką, w taką myszkę z, z kołami zębatymi, to wtedy to są miejsca, gdzie są jakieś takie ukryte zadania i one są dość absurdalne tak naprawdę, bo na przykład było zadanie, że trzeba było uratować karła z karła z, ze studni. Są zadania typu odpalenie jakiegoś tam motoru i są bardzo, bardzo mocno nastawione na to, żeby wykonywać zadania, które są znane z serialu i niektóre questy są okraszone również krótkimi wstawkami właśnie z serialu. Wtedy nam się pojawia tutaj na samym środku, na ekranie pojawia nam się animowany fragment serialu Family Guy z, ze śmiesznymi scenami, które no, ja osobiście jestem fanem tego serialu, także ja bardzo, bardzo lubię go oglądać. Co prawda może jakościowo jest, no nie jest już tak dobre jak te pierwsze sezony, ale, ale na pewno jest moim zdaniem wart uwagi i, i, i mówię, no tutaj w tej grze humor z serialu jest zachowany jak najbardziej, tutaj się na pewno postarali pod tym względem. Także no tutaj na razie nie ma nic ciekawego, dajcie mi chwilę, ja tutaj na chwilę przerwę nagrywanie i może się pojawimy, żebym wykonał jednego questa chociaż na waszych oczach. Także dajcie mi sekundkę, zaraz wracam. Dobrze, teraz aktualnie jesteśmy w miejscu, które jest zwane pod, tam, pod, pijanym, pod pijaną ostrygą bodajże. I tu jest rzecz, która mnie bardzo, bardzo wzruszyła. Tutaj <laughs> mamy właśnie miejsce, gdzie Cookie Monster niestety ma problemy w, to, w toalecie i, i no to jest właśnie takie jedno z tych miejsc, gdzie właśnie widzicie, nam się zamieniają tutaj koła zębate i jak klikniemy, ja akurat już to wykonałem, to wtedy nam się pokazuje, że dostaliśmy ileś tam expa, plus ileś tam pieniędzy właśnie za znalezienie takiego miejsca, które jest miejscem takim powiedzmy dość dziwnym. No jak widzicie, tutaj z lokacji do lokacji się przechodzi poprzez klikanie na drzwi. My teraz musimy iść bodajże na, na policję, tak, enter the police station in downtown. Także tutaj na chwilę wejdziemy i spróbujemy wykonać tego questa. Mam nadzieję, że się zmieszczę w czasie, co by było bardzo, bardzo przydatne w sumie. Combat, Trial Evidence. I wtedy teraz zobaczycie w takim razie, jak wygląda walka jako taka. No nie jest ona jakoś, powiedzmy, najbardziej jakaś tam rozbudowana i nie wiem dokładnie, gdzie jest jeden wskaźnik, ponieważ niektóre skille działają tak, że nie potrzebują żadnej energii i na przykład jest taki skill, który zadaje pięć obrażeń i buduje dziesięć energii. Nie wiem, gdzie, on to, gdzie ta energia mi się uzupełnia, tego jeszcze nie, nie zdążyłem zauważyć, jednakże potem są skille, które wykorzystują tą taką załadowaną energię i one zadają dużo więcej obrażeń. E, dobra, jesteśmy teraz na komisariacie policji. Defeat the police officers till one drops. Aha, czyli ja muszę generalnie wszystkich policjantów tutaj E, spuścić im lekki, lekki łomot. No dobra, no to powiedzmy, że zacznę od, od tego. Nie wiem, czy to jest gracz, czy kto to jest. Nie mam pojęcia. Um, dobra. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, co się dzieje. Generalnie musimy zrobić e, malutki, malutki bałagan tutaj na, na, na komisariacie policji. E, dobra, czyli myślę, myślę, że to może mogą być ci oficerowie tutaj, aczkolwiek no dostać się do nich nie jest zbyt łatwo. E, nie, to nie są oni. Mm, to nie wiem, może tam trzeba tamtymi drzwiami wejść. Jestem troszeczkę lekko zagubiony, muszę wam powiedzieć. To był chyba gracz w takim wypadku. E, nie wiem, czy tutaj się pojawiają, czy ja tutaj wejdę... A, wejdę tutaj na górę. I mamy policjanta, który mnie będzie tutaj bił. Dobra, zaznaczymy go sobie. Uuu, i coś mi się tutaj zwiesiło. Dobra, o Jezus Maria. O mój Boże, chyba zginę. Jak widzicie, no tutaj walka nie jest jakaś taka, powiedzmy, zbyt, <laughs> zbyt intensywna. Mm, no i to, to, tak, tak, tak to wygląda, dlatego mówię, że na pewno ta gra nie jest nastawiona na walkę, e, ponieważ... Oj, kolego, chodź tu. Ja cię będę... Ja cię, ja cię muszę pokonać, dobrze. Dobra, dostał, dostał prosto w jajka niestety. Kolega, kolega policjant. Niestety chyba tego nie dam rady pokonać, chociaż mam nadzieję, że może mi się jakoś uda. E, no w każdym razie, no jak widzicie, no tak wyglądają właśnie misje, że tutaj się robią takie, pojawiają się takie, powiedzmy, że to są to coś ala instancje moim zdaniem. No i widzicie, i pokonaliśmy obu policjantów. Ja niestety jestem już na skraju wyczerpania, niedługo pewnie zginę. Także ja tego questa już sobie skończę, powiedzmy poza ekranem, bo czas mnie widzę, zaczyna troszeczkę lekko gonić. E, no właśnie tutaj powiedzmy, że te consumables, e, reduce, e, czy pojawia mi się życie, to czy ja mam coś tutaj? Jest. Cheese the Whiz. I uleczyłem się tutaj i teraz mogę znowu tego policjanta, pana policjanta mogę znowu sobie pobić. To jest jakiś skill, którego ja nie do końca rozumiem. E, dobra, widzę, że on nic nie, nie robi niestety, dlatego żeby nie dostać jakichś tutaj większych, no, większego łomotu, e, to muszę go tutaj jak najszybciej pokonać, mając nadzieję, że może wypadnie ten klucz. Nie wypadł ten klucz, no dobrze, no trudno. Dobra, tu jest kolejny policjant, którego by się przydało tylko, żeby on mnie, o, on mnie tylko zauważył, żebym nie walczył z dwoma naraz, bo to się może skończyć dla mnie bardzo źle. A, już widzę, gdzie się ładuje energia. Tutaj się ładuje energia na samym dole. Jak mamy trzydzieści energii, to ja mogę użyć tego mojego, powiedzmy, lepszego skilla, który niestety widzę, że nie do końca działa. E, dobrze. E, czy wypadło tutaj coś? Nie. Nie, niestety nie wypadło. Jak widzicie, no to, to, to jest tak, tak to wygląda, nie jest to jakoś, powiedzmy, zbyt rozbudowane, ale na pewno warto sprawdzić tą grę, szczególnie, bo powinni ją sprawdzić moim zdaniem fani serialu, bo gra jest, jest przezabawna. Moim zdaniem jest naprawdę przezabawna i warto jej poświęcić trochę czasu, bo Nawet, nawet, nawet poświęcili to powiedzmy tam dwadzieścia minut, żeby mniej więcej zobaczyć, jak to wygląda. Moim zdaniem jest to bardzo przyjemna gra na taką nudną chwilę. Nie trzeba nic ściągać, także tutaj o to się nie trzeba martwić, że, że powiedzmy, że tutaj jakiś wielki pulpit instalacyjny na grę, która, która nie jest powiedzmy jakoś dramatycznie rozbudowana. Także to jest wszystko z mojej strony. Moim zdaniem gra bardzo przyjemna i jak na to, jak wygląda tak naprawdę, że jest to przez przeglądarkę, moim zdaniem wygląda bardzo fajnie. Muzycznie możemy, mamy motywy znane z Family Guy'a, także też to jest fajna, fajna rzecz. I z mojej strony to jest wszystko. Ja się żegnam i na razie.